Witam Państwa na moim pierwszym filmie pod tytułem Kuchnia Emeryta. Dzisiaj zajmiemy się produkcją ciasta parzonego pod ptysie, eklery czy karpatkę. Widzimy teraz na podglądzie przygotowane stanowisko, a zatem jest mikser i składniki. No, zużyjemy akurat do tego ciasta około 4 jajek, które wbijemy do tej pustej, widocznej szklanki. W szklance jest przygotowana mąka, niezbędna do wyprodukowania tej ilości ciasta. W jednej ze szklanek również woda, którą przelejemy do garnka znajdującego się na piecu i będziemy podgrzewać wodę i włożymy oczywiście połowę kostki masła. I w wyniku osiągniętej konsystencji dosypiemy mąkę, mieszając cały czas. Przystępujemy do produkcji. Zanim jednak przejdziemy do produkcji ciasta, pokażę Państwu mniej więcej, co przygotowałem, by później móc na blasze formować gotowe, powiedzmy, porcje pod ptysie. Więc taki oto przygotowałem element do wyciskania ciasta. A z czego go zrobiłem, zaraz pokażę. Jest to taka folia, którą sobie odpowiednio przygotowujemy w postaci po prostu złożonego trójkąta. Po zrolowaniu za pomocą spinacza szczepiam właśnie te odgięte elementy, które utrzymują całą strukturę jednolitej konstrukcji. Tak, teraz przystąpimy do gotowania wody i do tej ilości wody teraz włożymy tę połówkę masła. Dobrze byłoby zmniejszyć za pomocą noża.
Dzięki czemu szybciej się nam to masło rozpuści. Tak, teraz odpalimy palnik gazowy. Tak, miejmy w pogotowiu taką kopyść drewnianą, żeby móc mieszać do uzyskania odpowiedniej konsystencji. Musimy pamiętać, że podczas podgrzewania wody możemy od czasu do czasu przemieszać zawartość rondelka. W ten sposób przyspieszamy roztapianie się masła. Podczas gdy nam się gotuje woda z zawartością masła, wybijemy przygotowane jajka do produkcji. Jak widziałem na niektórych filmach, że ktoś bezpośrednio do ubijanego już w maszynie ciasta wbijał jajka. A co by było, gdyby w jednym z jajek okazał się zbóg? Wtedy cała robota poszłaby na marne. Już nam się zagotowała woda z masłem i przystępujemy do wsypywania mąki. Cały czas mieszając. Teraz możemy zmniejszyć nieco gaz. I tak długo mieszamy, aż ciasto zacznie odchodzić od ścianek rondelka, a także od kopyści. No, trzeciej ręki brakuje, żeby regulować gaz, a zatem dobrym pomysłem jest po prostu w czasie mieszania podnieść wyżej rondelek, żeby nie miał kontaktu już z płomieniem. O, jak widzimy na załączonym obrazku, ciasto elegancko i od garnka odchodzi, i od kopyści. Teraz wyłączamy gaz i nieco ostudzimy masę. Przygotowaną blachę wyścielamy papierem.
Do pieczenia. Tak, teraz ostudzoną masę przekładamy do maszyny. Dodajemy 1/3 łyżeczki proszku do szczyptę soli. I przystępujemy do mieszania, lecz w trakcie tego jajek będziemy dodawać delikatnie po jednym. I kolejne jajeczko. No i widać, że bardzo ładną konsystencję uzyskujemy, co dowodzi, że już ciasto jest tak gotowe, by przystąpić do wyciskania ptysiów. A zanim to nastąpi, to musimy w przygotowanej wyciskarce, to się inaczej nazywa worek cukierniczy, który można nabyć gdzieś tam w internecie, no ale dzisiaj jest niedziela. Więc zobaczymy, jak nam to wyjdzie. A teraz musimy na końcówce tegoż urządzenia wyciąć odpowiedniej wielkości otwór, którym będzie wydobywać się formowane ciasto pod ptysia. No, przyznam, że pierwszy raz to robię, więc zobaczymy, jaki będzie tego efekt. Tak.
No, patrząc jak zachowuje się ten woreczek, niestety pokuszę się o zamówienie przez internet tak zwanego worka cukierniczego. No i przystępujemy teraz do formowania ptysiów. One oczywiście nie będą miały żadnego wzorka w postaci takich charakterystycznych ząbków, bo nie mamy takiej specjalnej końcówki. No i musimy to robić w pewnej odległości jedno ptyś od drugiego, bo ciasto będzie miało tendencję wzrostową pod wpływem temperatury. O! Zresztą widać teraz, co się z tym workiem dzieje. Ale tak jest, nie ma zysku bez strat, albo inaczej, gdzie drwa rąbią, tam wióry lecą. Cukiernik nie może być stale czyściutki, a wyglądać na roboczo. No i tak też się dzieje. No, jedziemy dalej. O, to jest ten nadmiar. No po prostu mogłem większy woreczek sobie wykroić i chyba tego problemu by nie było. Tak wygląda końcowy produkt tak zwanego surowca przed przystąpieniem do pieczenia. Piec już się nagrzał do odpowiedniej temperatury. Możemy przystąpić do ostatniego podejścia. Zajrzymy do pieca. Jak wygląda proces pieczenia. No ładnie wyrosły, a to jest dopiero połowa czasu, to znaczy 15 minut, a ogólnie powinno się trzymać je w piekarniku do 30. W temperaturze gdzieś koło 210 stopni. A oto gotowy produkt. Teraz ostudzimy go, później będziemy kroić i nadziewać śmietaną. No ale nie mam śmietany, którą powinienem ubić na maszynie, tylko taki gotowy produkt. Nie będę tutaj pokazywał dokładnie nazwy, bo byłaby to kryptoreklama. Daleki jestem od tego. Jak już nam ptysie ostygły, przystępujemy do kolejnego etapu, a mianowicie będziemy nadziewać śmietaną.
Tak się prezentują wewnątrz, co dowodzi, że ciasto było dobrze wyrobione i zachowano właściwe proporcje. Tak od spodu wyglądają. I pierwszy mamy już nadziany. Oszczędzam ilości śmietany, bo tego nie jest za dużo w pojemniku, ale wystarczy, żeby zadowolić podniebienie. No i tak kolejno, kolejno, jeszcze trzeci, żeby Państwu unaocznić, jak przebiegać ma ten proces. No i teraz, żeby czasu nie marnować, powinniśmy to ładnie posypać pudrem, cukrem pudrem, żeby nam to smakowało. I tak dalej, i tak dalej. Na dowód tego, że jest to udany produkt, no to zrobimy degustację. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.